Cześć kochani, witajcie po wakacyjnej przerwie na kanale Podane z Miłością. Trochę mnie tutaj nie było, no ale cóż, wyjeżdżaliśmy na kempingi, dużo spacerowaliśmy, robiliśmy dużo fajnych rzeczy w plenerze, nie było czasu na nagrywanie, ale wracamy. Dni zrobiły się krótsze, zrobiło się chłodniej, pora na coś rozgrzewającego. Co może być typowo jesiennego, jak nie zupa dyniowa? Zupa dyniowa w ogóle wywodzi się z Ameryki Południowej, tam pierwsze dynie hodowali, później przyjechała do Europy. Jest to bardzo fajne, rozgrzewające danie. Teraz zaczął się sezon na dynie, więc są najświeższe, najsmaczniejsze, dadzą najwięcej smaku naszym zupkom. Ja swoją zupę robię z pieczonych warzyw, więc najpierw warzywa wszystkie podpiekam i dopiero później robię z nich zupę. Tak, od czego sobie zaczniemy? Przede wszystkim potrzebujemy dyni, na przykład takiej, niedużej. Chyba że mamy dużą rodzinę, wtedy możemy użyć dużej dyni. I co? Musimy ją sobie pokroić na kawałeczki. Chociaż to nie jest łatwe zadanie, bo dynia jest twarda i trzeba z nią postępować ostrożnie. Okej, przepołowiona. Teraz przekroiliśmy dynię. Oczywiście trzeba wyjąć ten środek, który się w niej znajduje. Wszystkie pestki sobie wyciągamy i oczywiście możemy je umyć, obsuszyć i zjeść. Takie pyszne, są bardzo świeże i bardzo zdrowe. Ok, pozbyłam się miąższu. Teraz możemy ją sobie ładnie pokroić na mniejsze części. Z dynią trzeba bardzo uważać, bo jest twarda, ciężko ją się kroi. A po podpieczeniu stanie się fajna, mięciutka, będzie ją fajnie wtedy użyć do zupy i podpieczenie doda też jej fajnego smaku. Teraz wszystko sobie wrzucam do naczynia żaroodpornego. Nie wiem, czy moje nie będzie troszkę za małe, ale może jakoś się tu pomieścimy.
Chyba jednak będę potrzebować większej blaszki, ponieważ dynia zajęła mi całe miejsce. A tu mamy jeszcze marchewkę, pietruszkę i papryczkę. Idę szukać blaszki. I tak, tutaj mam blaszkę. Jest troszkę większa jak naczynie żaroodporne, więc powinno to się ładnie jakoś lepiej pomieścić, żeby wszystkie warzywa miały okazję się fajnie podpiec. To sobie tutaj przerzucę i pomiędzy poupychamy resztę. Teraz tak, co ja tutaj jeszcze dodaję? Tu mam czosnek. Czosnek przecinam sobie na pół. Oczywiście w poprzek. Oj, ja wezmę duży nóż. Poprzek. Żeby nam się ładnie wszystkie smaki wydobyły. O, troszkę tego pruszku zrzucimy. I pomiędzy dynię. Teraz tutaj mamy jeszcze papryczkę. Papryczka w zasadzie nie musi być, ale doda też nam troszeczkę fajnego koloru tej zupie, ponieważ zupa jest pomarańczowa, żeby jak najładniejszy kolor uzyskać. I w smaku też troszeczkę doda, bo jest lekko pikantna. A dynia, marchewka to takie dosyć mdłe warzywa, więc na pewno taki smaczek im się przyda. Ok. Na jakieś troszkę mniejsze części. Nie muszą być drobne, ponieważ zupa będzie zmiksowana. Przerzucamy. Teraz cebulkę. Też, żeby dodać tej zupie troszeczkę takiego pikantniejszego smaku, nie była zbyt mdła. Na jakieś tam cząstki. Ok. Ląduję sobie tam. Teraz tutaj mam jeszcze dwie marchewki, pietruszkę. Oczywiście najpierw obieram sobie to ze skórki. Jak warzywa obrane, kroimy znowu na mniejsze części. Wrzucamy między dynię. A, zapomniałam o tym wspomnieć. Na sam początek, jak zaczynamy kroić warzywa, rozgrzewamy sobie piekarnik, 180 stopni, góra, dół. A w międzyczasie możemy sobie wszystkie warzywa pokroić, przygotować. Można by też tutaj dodać troszeczkę selera, ale ja już mam dużo tych warzyw, więc już nie będę go dorzucać. Ok, żeby się ładnie przypiekło. Teraz dla smaku, dla koloru, dla lekkiej kwaskowatości kilka pomidorków koktajlowych. Może być jeden zwykły, przekrojony powiedzmy na pół. I teraz tak, co my tu mamy? Warzywa wszystkie pięknie leżą sobie w blaszce. Teraz troszkę oleju.
I teraz troszeczkę je posolimy, żeby nie były takie mdłe. Nie za dużo, dwie szczypty soli wystarczy. Troszeczkę oleju, żeby to tak bardzo nie wysychało, zwłaszcza na czosnek, żeby nam się nie wysuszył. Troszeczkę pokropić, nie za dużo. I kawałeczek tak, tego ziela, czyli rozmarynu. Sobie posypujemy. Zapomniała mi się nazwa, ale już się przypomniała, także jest ok. Rozmarynem możemy dosypać też tymianku, akurat nie mam w domu. Tymianek też bardzo do tego pasuje. Później trzeba pamiętać, żeby po upieczeniu te gałązki wyjąć, bo one będą troszeczkę gorzkie i nie będzie to smaczne w zupie. Teraz do piecyka pół godziny minimum, 40 minut, 45 najlepiej. Zapiec, żeby nie były one przypieczone, ale żeby delikatnie zmiękły. Chodzi o to, żeby one były zmiękczone. I co? Widzimy się w następnym wejściu. Pam, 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 pam. Właśnie wyjęłam warzywa z piekarnika. Słuchajcie, jak to pachnie. Czosnek, ta dynia, pomidorki. To jest po prostu obłęd. I tak. Po czym poznać, że warzywa już się przypiekły, że już im wystarczy? O, wystarczy wbić widelca i poczuć, że dynia już jest mięciutka. Marchewka czy pietruszka nie muszą być miękkie, ponieważ to i tak będzie się jeszcze gotowało w zupie, odda swój smak. Na sam początek co robimy? Wszystkie patyki sobie wyciągamy, jakieś ziółka, które mieliśmy powsadzane, bo one będą za twarde do zupy. Naprawdę, że nie można przekazać tego zapachu, gdybyście mogli to poczuć, naprawdę to jest obłęd, po prostu pięknie to pachnie. No i dobra, działamy dalej. I tak, warzywa są podpieczone. Teraz wszystkie te warzywa, oprócz dyni, wrzucamy sobie do garnuszka. Niech one sobie już tam siedzą. Dynia jeszcze nie, ponieważ z dyni musimy zabrać skórkę. Są jeszcze ciepłe, ale to nie szkodzi. Wrzucimy je tutaj wszystkie. Wyciskamy ten upieczony czosnek. A nie wiem, czy wiecie, zupa dyniowa podawana jest tradycyjnie w święto Dziękczynienia w Stanach i w Halloween się ludzie się jako tradycyjną potrawę zajada. To taka ciekawostka na temat zupy.
Chociaż dynia w Stanach służy głównie do ozdób, ale gotuje się również z niej zupę. Do niedawna też o tym nawet nie wiedziałam. Ok, wstępnie te warzywa już tutaj włożyłam. Teraz możemy zaczekać, aż przestygnie, a możemy od razu z gorącymi warzywami się bawić. Słuchajcie, musimy zabrać tą skórę opsa. Wrzucamy dynię, żeby nam to... Ale jest naprawdę już tak kruchutka, nie siedziała wcale długo w piekarniku. Warzywa udało mi się wszystkie przełożyć. Całą dynię przełożyłam do gara. Teraz włączamy sobie palnik. Tutaj mam litr bulionu. Słuchajcie, może to być rosół, może to być bulion z kostki. Równie dobrze może to być woda. To już tylko i wyłącznie od waszego uznania zależy, co wolicie dodać. Teraz to sobie wszystko pomieszałam delikatnie. 15-20 minut, zagotowujemy 15-20 minut. Niech te warzywa, marchewka i pietruszka nie są jeszcze całkiem miękkie, one muszą się troszkę pogotować. Jak to się zagotuje, wtedy będziemy dodawać resztę składników. W zasadzie nie ma tego już wiele, tam jeszcze tylko mleczko kokosowe i imbir, ale to już dodamy po ugotowaniu i będziemy miksować. Warzywa na zupę dyniową są już ugotowane. Teraz zostało nam imbir. Ścieram sobie imbir na mojej magicznej tarce. Spójrzcie na to maleństwo, jakie ono jest piękne. Tu sobie ścieram, ścieram, ścieram. I do zupy. Imbir ma troszkę ostry smak. Dynia jest bardzo słodka i bardzo łagodna. On też troszeczkę tak podkręci nam ten smaczek. Na razie wystarczy, żeby nie było zbyt dużo. No, czasami imbir potrafi być też dosyć ostry. Teraz tak, moją zupkę sobie tu przysunę. Zapodam sobie ściereczkę w swoją stronę, żeby mnie zupa nie ochlapała przy miksowaniu. Spójrzcie, taki patent, żeby sobie ubrań nie brudzić. I teraz miksujemy wszystkie warzywa. No, miksuj się. Warzywa są już wstępnie zmiksowane. Teraz zmiksuję jeszcze mocniej, żeby był ładny, gładki krem z tego.
Powstał nam piękny, gęsty krem. Teraz 200 ml mleczka kokosowego. Możemy też dodać zwykłej śmietanki, jeżeli taką wolimy. Ja tam wolę mleko kokosowe, ono też dodaje specyficznego smaku tej zupie. To tak pięknie pachnie, naprawdę aż ślinka leci. To co są za zapachy. Teraz możemy to jeszcze zagotować i przyprawić. Słuchajcie, teraz tak. Ja jeszcze delikatnie to podgrzeję. Więc jeżeli teraz doprawiamy tą zupę i dodaliśmy rosół albo kostkę rosołową, coś, co już jest słone, musimy uważać ze solą. Do mojej zupy jeszcze trzeba dodać troszkę soli. I mam tak tutaj płaską łyżeczkę soli, pół łyżeczki gałki, pół łyżeczki curry, pół łyżeczki imbiru, kurkumy i pieprz. Teraz to sobie tu wszystko wsypuję. Mieszam i za chwilkę jeszcze sprawdzę, czy potrzeba jeszcze troszeczkę soli, czy już tej soli wystarczy. Po prostu musimy sprawdzić, ponieważ dynia, marchewka są bardzo słodkimi warzywami, więc trzeba ten smak tak ładnie do siebie dopasować. Myślę, że już jest idealnie. Jest delikatny, słony posmak, ale jednak bardziej przebija się ten słodki. Jest lekko pikantna, czuć te wszystkie przyprawy. To jest naprawdę przepyszne. Dobra, wracamy za chwileczkę, będziemy tą zupkę sobie podawać. Zupa jest już gotowa, nalałam do miseczki. Oczywiście nie obyło się bez strat w ubraniach, pomimo ściereczki tak się pochlapałam, no ale to już trudno. Teraz tak, zupkę sobie tutaj przelałam do miski. Teraz biorę sobie łyżkę jogurtu naturalnego, greckiego, bo jest bardzo gęsty. I sobie tutaj troszkę tego układam. To da troszkę kwaskowatości też zupie. Tutaj mam chlebek. Znowu zapomniałam, jak to się nazywa. No ale nieważne. Widzicie, takie o, kosteczki. Możemy sobie takie grzanki sami zrobić, oczywiście. Wystarczy podsmażyć chlebek na masełku, posmarować go delikatnie czosnkiem. Będzie pyszne pieczywo czosnkowe. I sobie też do tej zupki dołożyć. Kilka pestek z dyni, oczywiście, tego nie może zabraknąć.
O, proszę. I tak oto powstała pyszna zupa krem z dyni. To jest naprawdę świetne, rozgrzewające danie, ponieważ zawiera imbir, zawiera kurkumę, działa rozgrzewająco, jest świetna na jesienne, takie deszczowe wieczory. Chociaż dzisiaj jest nawet ciepło, ale też z chęcią ją zjemy, bo jest naprawdę bardzo dobra. Jest pieczone warzywa dodają jej świetnego smaku. No i co, polecam gorąco i na pewno zróbcie i dajcie znać, jak wyszło. No i co, zobaczymy się w kolejnym jesiennym wydaniu, tym razem coś na słodko. I co? Do zobaczenia! Subskrybujcie, oglądajcie, lajkujcie i komentujcie. Cześć, pa!